Sony Xperia S. Aplikacja TAGI. Programowanie tokenów Smart Tags. Telefon Sony Xperia S posiada aplikację TAGI, która umożliwia bezprzewodową komunikację ze specjalnie zaprogramowanymi tokenami. W telefonie Sony Xperia S możesz korzystać z czterech inteligentnych tagów: biuro, samochód, dom i sypialnia. Posiadają one zaprogramowane aplikacje, które uruchamiają się automatycznie w telefonie w momencie, gdy tag znajdzie się w pobliżu działania skanera telefonu. Możesz także samodzielnie zaprogramować swój token, dodając do niego wybraną aplikację. W naszym screencastie pokażemy to na przykładzie tokena Biuro, posiadającego automatycznie zaprogramowane aplikacje Wi-Fi, kalendarz i Bluetooth. Pokażemy Ci również, jak dodać do tokena nową aplikację. Naciśnij klawisz Menu. Przewiń ekran w prawo i dotknij TAGI. Przeczytaj komunikat i kliknij Dalej. Przeczytaj następny komunikat i wciśnij Zamknij. Naciśnij Ustawienia, aby włączyć komunikację NFC. Przewiń ekran w dół i dotknij zakładkę Komunikacja NFC. Komunikacja została włączona. Wciśnij kropkę nad ikoną Powrót. Przyłóż token w obrębie działania skanera telefonu. Wykryty został tag Biuro. Przeczytaj komunikat i kliknij OK. Dotknij telefonem tokenu, aby uruchomić domyślnie przypisane aplikacje Wi-Fi, kalendarz i Bluetooth. Jeżeli chcesz samodzielnie zaprogramować token, dodając do niego kolejną aplikację, wciśnij kropkę nad ikoną Powrót, a następnie dotknij ikonę Biuro. Kliknij Dodaj czynność. Jeżeli chcesz zapoznać się z pozostałymi opcjami, przewiń listę w dół. W naszym przykładzie dotknij zakładkę Otwórz adres URL i wpisz adres http://orange.pl i kliknij Gotowe, aby zamknąć klawiaturę. Kliknij OK. Ponownie umieść token w pobliżu skanera telefonu. Telefon automatycznie otworzył stronę orange.pl. Aby powrócić do ekranu startowego, wciśnij kropkę nad ikoną z domkiem.